Jeszcze zanim zacznie się film, chciałem pozdrowić kilka osób i jednocześnie przeprosić ich za to, że musieli chwilę czekać na pozdrowienia. Otóż chciałem pozdrowić The Drake Boom, Adriana dwa zero zero dwa trzy zero jeden, twój fan, taki manik twój fan, czyli mój fan, czyli mojego fana pozdrawiam, wszystkich moich fanów pozdrawiam. Darth Vadera skiny, Jakuba Pepe the Froga za grę, którą mi dał, bardzo ci za nią dziękuję. No i oczywiście Nerdixa. No i zapraszam was teraz do oglądania. Na początku może spójrzmy na pierwszą akcję.
Co to się stanęło?
Po zobaczeniu tych niecelnych strzałów może się wydawać, że jednak się może pomyliłem, że on nie ma cheatów, ale zobaczmy na film w powiększeniu oraz spowolnieniu. Zauważmy, jak jego celownik najpierw poruszy się w prawo, żeby następnie szybko poruszyć się w lewo i wycelować dokładnie w snajpera znajdującego się po drugiej stronie mapy. Teraz możemy wyraźnie zauważyć, jak jego celownik trzyma się głowy snajpera. Nie muszę chyba też podkreślać tych nagłych oraz szybkich ruchów myszką. Jak możecie zauważyć, na serwerze grał również Your Mom i tutaj niestety nie jestem w stanie powiedzieć w stu procentach, czy był to cheater, czy jest to cheater. Nie spodobała mi się ogólnie jego gra, ale jedyne co znalazłem to podejrzana akcja, którą właśnie teraz widzicie.
Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
No i git.
Podsumowując, Eche to cheater z aimlockiem i prawdopodobnie wallhackiem, a Your Mom to prawdopodobnie jakiś losowy gościu, któremu zdarzyła się taka dziwna dosyć akcja.
Ja pozdrawiam y, moich wszystkich znajomych i mamę. I wszystkich ludzi, którzy będą to oglądać.
Ja pozdrawiam moich wszystkich znajomych, mamę i rodziców.
Wszystkich widzów Micha.
O.